Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Kto nie miłuje mnie, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca, to wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Paraklet, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam, nie tak jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Bibliści są zgodni, że dzisiejsza Ewangelia była odpowiedzią apostoła na oczekiwania chrześcijan żyjących pod koniec I wieku. W tamtych czasach wyznawcy Jezusa spodziewali się szybkiego przyjścia Jezusa na ziemię. Oczekiwali ukazania się chwały Boga. Również święty Piotr w swoim drugim liście pisał o takim nastawieniu wierzących. Piotr pisze i będą mówili, gdzie jest obietnica Jego przyjścia? Odkąd bowiem ojcowie zasnęli, wszystko jednakowo trwa od początku świata. Jan chce powiedzieć, że Jezus przychodzi do każdego człowieka wierzącego już teraz. Już tu na ziemi, w czasie naszego życia Jezus może w nas zamieszkać. Chwała Boga ukazuje się wtedy, kiedy Ojciec i Syn przychodzą do człowieka i w nim mieszkają. Niech pomocą w zrozumieniu tej prawdy będą słowa poezji. Roman Brandstaetter napisał kiedyś krótki wiersz. Człowiek pewien, który był ojczyzną Boga, skazał go na wygnanie. Bóg, pochyliwszy smutnie głowę, odszedł bez słowa, ale zawsze tęsknił za powrotem do człowieka, który był jego ojczyzną. Człowiek jako ojczyzna Boga. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Święty Jan Ewangelista, pisząc o mieszkaniu Boga, użył greckiego słowa manej, które wywodzi się od mane, to znaczy pobyt, mieszkanie, trwanie, wytrwanie.
W przestrzeni duchowej rozgrywają się zdumiewające i decydujące o życiu wiecznym sprawy. Słowa te oznaczają, że Bóg tworzy w nas swoje mieszkanie. Warto zastanowić się nad tą prawdą. Bóg pragnie mieszkać, przebywać we mnie. To pierwszy wniosek z tego fragmentu Ewangelii. Drugi wypływa z trybu warunkowego. Jeśli ktoś mnie miłuje i będzie zachowywał Jego przykazania. Bo jeżeli ktoś nie miłuje i nie zachowuje Jego przykazań, nie może być miejscem przebywania Boga. I tu pojawia się przestrzeń dla mojej woli. To ja decyduję, czy chcę zbudować w sobie mieszkanie dla Boga. Dlatego prośmy Ducha Świętego, aby pomagał nam nieustannie w stawaniu się mieszkaniem Trójcy Świętej. To właśnie obecność Boga jest w nas źródłem prawdziwego pokoju. Pokoju obiecanego przez Jezusa.